Siemanko, z tej strony Hoffman i chciałbym was poinformować, że kolejne odcinki będą naprawdę mocne. Chcę wam to przedstawić trochę z innej strony niż dotychczas. Będzie to taki serial i będę analizował każde błędy i sytuacje, przez które stało się to, co zobaczycie w tym i w przyszłych odcinkach. A mianowicie zdradzę wam sekret, przez sytuację, która wydarzyła się w ciągu najbliższych paru odcinków, będzie mi szukać większość miasta. Co się stało, zobaczycie w filmie. Pamiętajcie też o subskrypcji, żeby żaden odcinek was nie ominął i filmy na kanale są codziennie o czternastej. Co?
Chcesz mój numerek? Czy nie chcesz? Słyszysz mu...
Eee...
Nie rób błędu.
No, tutaj na początku myślę, że warto zwrócić uwagę na to, co powiedział młody, bo gdybym go posłuchał, to myślę, że nic by się takiego mocnego nie stało. Także młody, props dla ciebie, bo naprawdę <laughs> byłeś prorokiem. Młody, co robić w takiej sytuacji? Pierwszy raz mam taką sytuację.
No chcesz mój numerek czy nie? Bo kuźwa nie będę stała tyle czasu.
Może to jest jakaś propozycja?
No
Ty daj...
Właśnie.
propozycja, widzisz?
Śmierdzi mi
Wiktor.
Dobra, masz.
tutaj czymś, ale...
Nie, nie, spokojnie, nie jestem taka głupia. Jeśli jestem psychologiem, to bym nie mogła cię wykorzystać. Dobra, pingwinku, ja idę. Jak coś, to pisz i się umówimy na randewu. Dobra. Papatki.
Co wy jej nagadaliście, <laughs> kurwa?
No.
To co, Kylie, jedziemy?
Ja w to nie wierzę.
Młody, co to za postęp tutaj jest?
Sam bym chciał kurwa wiedzieć.
No tak samo. <laughs> Co ty, co ty młody robisz?
Kciuki pokazuję.
No młody pokazuje kciuki. Kminisz. Dobra, Hoffman, ja lecę, buziaczki, trzymaj się.
Oj.
Chodź, młody.
Chodź, Chester, musimy pogadać. O chuj tutaj chodzi. Co to za postęp, kurwa?
No, nie wiem, nie wiem. Nie wiem.
Co to jest?
Nie wiem, może to jest jakaś pierwsza dupa, która cię zechce.
Znaczy już wiele chciało.
Tylko że kurwa problem jest taki, że się rozjebałem gdzieś w pizdu daleko od mechanika i tam nie dojadę, nie?
No ale mechanik może dojechać, zgłoszenie mu wyślij, nie?
Aha. No tylko teraz to już i tak nie wiem kurwa gdzie jest to auto.
No mechanik.
<laughs>
<laughs> Ja pierdolę.
Dobra, to siema.
Siema, życz mi powodzenia, dzięki.
Powodzenia na tej randce.
Dzięki, dzięki. Dobra widzowie, jedziemy na randeczkę. Znaczy prawie randkę. Kurwa, nie wiem co ja mam z nią.
Hejo.
Witam.
Ładnie wyglądam?
Eee, pięknie, pięknie, pięknie. Nie, słyszałem, że łososia lubisz.
Co robię?
Że lubisz <laughs> łososia.
Nie, pierwsze słyszę. Nie lubię łososia.
To dobrze, bo go nie zamówiłem.
<laughs>
<laughs>
No wszystkim w sobie. Ej, ty, ty chodziłeś w taki w piżamie i w ogóle taki ten, a teraz taki elegancki. Coś tu mi tu śmierdzi.
To normalnie potem można grać w siatkówkę?
Mhm. No można, normalnie tutaj.
Co ty dajesz? To dawaj, idziemy w siatkówkę napierdalać.
No poważnie. W tamtą stronę.
Czemu ta B M K tak krąży, kurwa, tutaj? Coś mi tu śmierdzi, wiesz? <laughs>
Co? A to nie wiem, kogo jest bęka.
Ja, ja tym bardziej.
O kuźwa.
Siema, poddaj się.
Nie, chłopaki, mam rodzinę. Tutaj mi się już wszystko użyło, tutaj mi się już wszystko użyło w całość, ponieważ nasza kochana pani, z którą byliśmy na randce, wyciągała co jakiś czas telefon.
Przykro mi.
<laughs>
Dobra, zakuj go.
Nie gadajcie, że to jest kurwa wkręt ten, że to jest, jak się nazywa. O co chodzi, możecie mi wytłumaczyć? Panowie? Gdzie nas bierzecie?
Będziemy was wyruchać.
Dobrze się składa.
Do, tam, gdzie było mówione.
O co chodzi?
Dowiesz się.
<laughs> Kurwa. Powiedz mi, no to jest jej sprawka, czy to nie jest jej sprawka?
Kto, kto to jest?
Tej pani.
Kto to jest?
Nie no. <laughs> Jestem ciekawy tego, czy to jesteście o niej, czy nie. Nie udawajcie, I, I know everything.
Wysiadaj.
Kurwa, teczka jebaną.
<sighs> Gdzie masz dowód?
Ja w teczce. Tutaj, w tej pierwszej kieszonce.
Wiktor Hoffman. Czym się zajmujesz, Wiktorze?
Yes, it's me.
Gdzie masz dowód?
Ja jestem maklerem.
Maklerem.
Tak, na giełdzie papierów wartościowych działamy.
A wyglądasz jak cwel.
<laughs> Czemu tak mówisz?
No nie wiem, jakoś tak.
Co to takie niemiły jesteś dla mnie?
A jak to jest, jak to jest jeździć po Weazel Newsie i pierdolić głupoty?
Dobra.
Tak jeździć po Weazel się i pierdolić głupoty.
Gówno, kurwa, nie wiesz co? Mam ci przypomnieć.
No przypomnij mi, bo nie do końca wiem. <laughs> Byłem na Weazel Newsie dwa razy.
I co mówiłeś na Weazel Newsie dwa razy?
Że zdałem prawo jazdy. Co tam jeszcze? No, że zdałem...
I co ci kazali zrobić?
No opuścić biuro, no to opuściłem biuro.
Wypierdalać, dokładnie.
No opuściłem biuro, no to w czym problem? Chyba macie nie tego człowieka, wiecie? Mi się tak zdaje.
No, a mi się wydaje, że mamy tego człowieka.
No. Dokładnie.
Mafia Weazel News, kurwa, widzę.
Mafia Weazel News, mówisz?
<laughs>
O. Pierdalamy gazetami do ludzi zamiast nabojami, wiesz?
No to mi przypomnij, no co mówiłem, albo powiedz mi, co mówiłem, zamiast tak się bawić w kotka i myszkę.
Zaraz wszystko, zaraz wszystko. Jeszcze zagadam, wezmę ci telefon. Kartę masz w telefonie? No, możesz sobie z nim pogadać, biały. Ja sobie sprawdzę telefon. Co to jest Kylie?
Ta pani tutaj.
No to pani.
Okej. Na gofry z bitą śmietaną i jagodami chcieli zabrać,
No właśnie byliśmy.
tak?
Kogo jeszcze zapraszałeś?
No niezbyt już nikogo.
Czyli lubisz gofry, tak? I bitą śmietanę.
No kurwa. Uwielbiam gofry.
Lubisz bitą śmietanę?
Coś mi to przypomina.
Lubisz bitą śmietanę?
Bitą śmietanę, tak, tak.
<laughs> Zaraz zostaniesz w tym śmietanę.
Bita śmietana. Chcesz, to możesz dostać troszeczkę bitej śmietany od kolegi. Czy nie, czy takie bite śmietany nie preferujesz? Chyba że chcesz sam ją ubić, kurwa.
Nie, wiesz, podziękuję, podziękuję. Chyba lubię, chyba o innej bitej śmietanie myślimy. Widzę, że to takie zboczu- zboczuszki z was.
Jak to jest, jak coś pęknie, kurwa, powiedz mi. Znasz to? Znasz to uczucie?
No, twoi rodzice może znają. Więc teraz tak, albo laska jest kretem, albo chuj wie, jak mnie znaleźć, no laska musi być kretem. Już wiem, z czym ten telefon tego ściągała. Słuchaj, bo ogólnie jest sprawa, że się obudziłem, kurwa, w szpitalu, nie?
No.
Lekarz mi mówi, że wyrwali mi pięć paznokci.
Kurwa, że o jebany.
Wyrwali ci pięć paznokci, no, mów dalej.
Tak, i rana cięta na brzuchu, więc prawdopodobnie byłem dźgany i podtopiony byłem, czyli do wody pewnie mnie wrzucili skurwysyny. I teraz tak, dostałem telefon i patrzę, nie mam kontaktów do wszystkich laseczek oraz do ciebie. Coś mi ty kurwa nie gra, nie?
Mm.
Że do, do ciebie też musiał, musieli mi usunąć numer.
Nie wiem. Ja praktycznie nikogo nie znam, tak szczerze, co nie?
Nie wiem. No właśnie kurwa ja też, dlatego się kurwa dziwię, czemu na mnie zostało wydano taki taki <laughs> wyrok kurwa.
Właśnie ja też.
Kurwa, no nic nie pamiętam, ale chcę, do, chcę dorwać tych skurwysynów.
A gdzie przebywałeś w ostatnie dni? W sensie kręciłeś się jakieś nielegalne biznesy?
No to...
Coś ze sroką ostatnio widziałem, latałeś?
No to nie, no to chyba, no, no nie. Co tam jeszcze?
Na pewno nic takiego nielegalnego tam nie, nie
Czekaj.
No i co dalej?
kombinowałeś nic?
No i czekaj, zaraz zadzwonię. Eee, no nic nielegalnego nie robiłem właśnie. Ostatnie co pamiętam, to to, że jechałem na... Na, na randkę z panią. Jak ona się kurwa nazywała?
Dobra, mogę ci... Mogę cię podłączyć do moich narzędzi i... Obczajmy, obczajmy twój mózg.
Jak?
Mm, Mam narzędzie do prania mózgu, może ci się coś przypomni.